Cześć, witajcie, z tej strony Jakub, witam was serdecznie w kolejnym poradniku. Dziś pokażę wam darmową alternatywę dla Wallpaper Engine ze Steama, która pozwoli nam ustawić animowane tapety na komputerze. Serdecznie zapraszam do oglądania. Dobrze, skoro tu już jesteście, to znaczy, że wasze klasyczne tapety wam się już znudziły, albo tak jak ja macie zwykłe czarne tło, bo po prostu chcielibyście animowaną tapetę, a nie coś zwykłego, co ma każdy, tylko coś ciekawego, coś ruchomego. I ja wam pokażę, jak to zrobić, a jest to naprawdę proste. Także na początek wchodzimy na stronę Lively Wallpaper by Roxdanier. Link oczywiście macie w opisie, nie musicie tutaj przypisywać tego linku, który jest dosyć skomplikowany. Wchodzimy na tą stronkę, klikamy download, a następnie wybieramy wersję, która nas interesuje, więc najlepiej sobie wziąć installer. No nie wiem, jak działa, szczerze mówiąc, Portable, ale lepiej installer, korzystam z niego już dosyć długo i wiem, że jest ok, więc warto sobie po prostu go zainstalować i nie mieć żadnych problemów. Także jak nam się pobierze, klikamy uruchom, następnie wybieramy, dla kogo ma być to zainstalowane, czy dla jednego użytkownika, czy dla wszystkich. To zależy, ile macie profili zrobionych w Windowsie, więc ja polecam kliknąć dla wszystkich. Następnie wybieramy język, polskiego nie ma, więc od razu akceptujemy angielski, akceptujemy regulamin, wybieramy miejsce instalacji, w moim przypadku jest to dysk C, zostawiamy full instalację. Następnie wybieramy, czy chcemy ikonkę na pulpicie i czy program ma startować wraz z włączeniem Windowsa. Tu polecam zostawić, bo to jest naprawdę dobra opcja. No i cóż, instalujemy. E, jak widzicie, z tym programem wraz pojawiła się moja tapeta, jakaś stara, nie wiem dlaczego tak się dzieje. E, ale tak jak widzicie, mamy już na początku kilka takich podstawowych tapet, które możemy sobie ustawić, więc sobie zobaczmy. E, ja mam dwa monitory, więc muszę wybrać, na którym wyświetlaczu. Oczywiście na tym głównym. I tak to wygląda. Wygląda naprawdę, naprawdę dobrze. Ale wiadomo, tych tapet jest trochę mało, a nie każdy chciałby ustawiać sobie deszcz albo jakieś, jakieś liście, jakieś płyny, jakieś zegary dziwne. Chcemy jakąś swoją własną, fajną, animowaną tapetę. Więc teraz pokażę wam, skąd pobrać i jak włączyć własną, fajną tapetkę. Dobrze, także wchodzimy na stronę DeviantArt. Link oczywiście macie w opisie, rainwallpaper. Żeby pobierać stąd tapety, musicie najpierw się zarejestrować. O tym musicie pamiętać. Najpierw rejestracja, potem dopiero będziecie mogli ściągać. I tutaj mamy foldery z różną tematyką tapet, więc możecie naprawdę sobie powybierać, co byście chcieli e, tak dokładnie mieć, czy jakiś samochód animowany, czy na przykład jakieś anime, czy coś z gry, jakieś na przykład League of Legends, może jakieś zwierzę, galaktykę, e, czy tam kosmos, y, naturę.
E, ja wybiorę sobie High Tech Effects, bo tu są naprawdę fajne tapetki. I ściągniemy sobie na przykład Moonlight Retro Wave. To jest takie dosyć e, znane wszystkim. E, gdy już jesteśmy oczywiście zarejestrowani, tutaj mamy przycisk download, pobieramy, pobiera nam się plik zip, więc nie ma z tym najmniejszego problemu. Klikamy dwa razy. I co nas interesuje teraz w tym zipie? Bo oczywiście to i to nas nie interesuje, ponieważ te dwa pliki e, służą do innego programu, który też jest niestety płatny do animowanych tapet i potrzebujemy tylko pliku M P cztery. Przerzucamy sobie przykładowo na pulpit, możecie go wrzucić do jakiegokolwiek innego miejsca. Następnie przeciągamy tapetę z naszego pulpitu do programu. E, ja już oczywiście mogę wybrać, na którym pulpicie ma się ta tapeta ustawić automatycznie, więc Display One. Tutaj jeszcze możemy sobie na przykład zmienić jakąś nazwę tego pliku, e, tytuł takiej tapety tak naprawdę, opis, autora możemy dodać, e, jakąś nawet stronę dołączyć, ale ogólnie tutaj nie warto nic zmieniać, bo po co? Wystarczy, że klikniemy OK, poczekamy chwilę, aż się tapeta załaduje. I tak jak widzicie, tapeta się ustawiła, wygląda naprawdę, naprawdę dobrze, e, więc bardzo proste, nie ma tutaj nic skomplikowanego, sposób darmowy. E, komputer, no wiadomo, jakieś zasoby zużywa ten program, to nie jest tak, że on jest, e, w ogóle nic nie obciąża, bo jednak coś tam obciąża. Tak jak widzicie, pamięć RAM dziewięćdziesiąt megabajtów, e, dwa procent zużycia procesora, nawet do trzech, e, trochę dysku zużywa, bo oczywiście cały czas korzysta z animowanej tapety z pliku, e, ale, ale nie jest to naprawdę jakieś mocno wymagające, więc na słabszych komputerach też powinno dać radę. E, co jeszcze warto się zainteresować, jeżeli byście już pobrali ten program, e, to wejdźmy sobie w ustawienia. Jeżeli wrzucicie taki filmik M P cztery, może okazać się, że będzie on z dźwiękiem i będzie cały czas grał. Więc wtedy wystarczy, że wyłączycie tą tutaj opcję i już nie będzie dźwięku, już nie będzie grać tapeta. To zależy właśnie od waszych preferencji, ale polecam sobie od razu to wyłączyć. Jeżeli macie też słabe komputery, polecam, y, tą opcję zaznaczyć Other Application, Application Focused na Pause. Co to daje? Daje nam to tyle, że teraz ona sobie cały czas, ta tapeta chodzi, ładnie się rusza, ale gdybyśmy na przykład teraz włączyli sobie jakąś gierkę, em, ja wejdę na przykład po prostu w eksplorator plików, tak jak zobaczyliście, zatrzymała się tapeta, więc od razu się zatrzymała, mniej zużywa zasobów i od razu dla wszystkich lepiej, bo jak będziecie grali w swoją jakąś gierkę, nic wam nie zlaguje, będzie wszystko działać tak jak trzeba. Także polecam tą opcję sobie ustawić, bo jak wyłączycie, tak widzicie, to z powrotem wejdziemy na tapetę, to ona się już rusza, sama automatycznie się uruchamia, więc wszystko fajnie wtedy chodzi.
No i cóż, tak naprawdę to wszystko. Bardzo proste i skuteczne, darmowe, nic nie trzeba płacić, więc polecam. I jeżeli chcielibyście więcej poradników z upiększania Windowsa, na przykład jak dodać taki zegar, jak mam tutaj na górze po prawej, albo szybkie odnośniki, które prowadzą nas na przykład od razu do DeviantArt. Tutaj widzicie, klikam DeviantArt na pulpicie i od razu mam stronę DeviantArt. To dajcie znać, bo można bawić się naprawdę wieloma rzeczami w takich programikach, które popiększają nam Windowsa. Tak widzicie, też można zrobić taki przeźroczysty, ładny pasek na dole. No naprawdę sporo, sporo rzeczy, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to dajcie znać. I cóż, widzimy się w kolejnych filmikach. Trzymajcie się, cześć!